Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, witam was bardzo, bardzo serdecznie i na samym początku bardzo was proszę o to, żebyście zasubskrybowali nasz kanał, jeśli tego nie zrobiliście, byście udostępniali jedno słowo, no i oczywiście zawsze polubili. A słowo dzisiejsze to Łukasz 14 rozdział, wiersze 1-6 i fragment, który wybrałem do modlitwy i do porównania. To już ostatnie zdanie tej Ewangelii, i nie zdołali mu na to odpowiedzieć, tak brzmi w Biblii Tysiąclecia, a zabrakło im siły, by mu odpowiedzieć, to Biblia Pierwszego Kościoła. Oba te zdania pokazują, że jest granica, która jest postawiona złu. To znaczy, tak jak papież, papież Jan Paweł II pisał w pamięci tożsamość, nie ma tak, że zło może szaleć do samego końca i bez końca i bez żadnych konsekwencji dla siebie. Nie każdemu złu jest wyznaczona miara. I dzisiaj w Ewangelii widzimy, że tym, którzy byli przeciwni Jezusowi, nie zabrakło argumentów z powodu intelektualnych, tylko zabrakło im już siły po prostu. Już już nie mieli siły, żeby po prostu mu szkodzić. I tak samo jest w naszym życiu. Może się czasami wydawać, że zło się rozszalało w naszym życiu, że, że wydaje się, że nas zniszczy. Ale przyjdzie moment, że to zło już nie będzie miało siły, żeby nam zaszkodzić. Nie dlatego, że nie będzie miał argumentów. Nie będzie miało siły, bo każdemu złu jest wyznaczona miara. Panie, niech to słowo sprawi... Że będziemy czuli się bezpiecznie w Twoich rękach, że choćby nie wiem, jakie zło próbowało nas atakować, to będziemy wierzyć głęboko w to, że zabraknie mu siły właśnie dlatego, że ty jesteś większy od wszelkiego zła. Dlatego niech nas nie przeraża to, co złe i to, co niebezpieczne, bo w Twoich rękach jesteśmy bezpieczni. Niech nas szczerze i błogosławi, Bóg wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem i do usłyszenia. Do zobaczenia jutro.